Moi drodzy, przed nami średniowiecze. W Europie początek tej epoki datuje się na wiek V, a koniec na wiek XV. W Polsce sytuacja wygląda nieco inaczej. Początek to wiek X, a koniec, podobnie jak w Europie, to wiek XV. Średniowiecze dzieli się również na trzy fazy. Wczesne średniowiecze do X wieku, rozkwit epoki od XI do XIII wieku oraz zmierzch średniowiecza przypadające na wieki XIV oraz XV. Pamiętajmy, że średniowiecze to czas wielkich odkryć geograficznych, między innymi dotarcie do Ameryki przez Krzysztofa Kolumba, a także podróż Vasco da Gamy do Indii. Warto wiedzieć, iż w średniowiecznej Europie odnotowano gwałtowny wzrost liczby ludności. W roku tysięcznym liczyła sobie około 35 milionów ludzi, a w 1347 było ich już około 80 milionów. Przyczyny takich zmian mogły być różne. Wśród nich wymienia się między innymi zanik niewolnictwa czy też ulepszenie metod uprawiania ziemi. Średniowieczny Kościół katolicki to miejsce wielkich sporów teologicznych. Tak na przykład angielski teolog John Wycliffe w 1415 roku został potępiony jako heretyk za głoszenie poglądów, iż ludność świecka powinna mieć dostęp do Biblii poprzez jej przekłady na języki narodowe.